Cześć kochani. Dzisiaj będzie taki nietypowy odcinek. Zrobimy sobie test jedzenia. Mam tutaj kaszkę o smaku pistacjowym oraz jogurt z mango, ponieważ bardzo lubię jogurt z mango. No, dobra, wiadomo, to jest mój podwieczorek. Jak to nagrywam po robocie. Ale wiecie jak jest. Trzeba się trochę posilić. Uznałem, że sobie spocznę dzisiaj na chwilę, bo i tak nie mam nic do roboty. Miałem nadzieję, że się z jedną dziewczyną zobaczę. I wiecie jak to jest. Miała do was zadzwonić, obiecała, że zadzwoni, że wam powie, kiedy będzie miała wolne. Nie zadzwoniła, mimo że praktycznie jak się z nią rozmawiało tydzień wcześniej, no to oczywiście, no nie ma problemu, zobaczymy się z wielką chęcią. No to jej napisałem, co o tym myślę, spuściłem na drzewo i do widzenia. No to naprawdę nie ma co mieć sentymentów. Teraz to nie wiem, czym są te wszystkie panie tak zajęte. Ja bym tego nie nagrywał, jakbym miał gdzie wyjść. No ale do rzeczy, dobra, to nie jest odcinek o moich tam sprawach seksowych. Byłem znowu w seksie i Retrosektor widziałem, że dostał jakieś gierki na PS1, na Super Nintendo. Bardzo fajnie, no niestety <laughs> aż tyle szczęścia nie miałem, ja sobie kupiłem tylko dwa kolejne tytuły. I tak, Driver San Francisco. Z tego jestem bardzo zadowolony. Okej, może to jest Platinum, nie każdy to lubi, te reedycje. Ale za takie pieniądze to naprawdę brakowało mi tej gry, bo gry na PlayStation 1 znam bardzo dobrze. Gry na PlayStation 2 też nie ma problemu. Nie znałem jeszcze drivera na trójkę, na PlayStation 3. No oczywiście nie mówię też o driverze na PSP, tam był driver 1976. Też fajna gierka. Ech. I chyba to jest już ostatnia część drivera. Był jeszcze oczywiście driver na Nintendo 3DS-a, ale to był chyba port tej gry, więc to się nic nie straciło. Były drivery na komórki i w tej chwili, z tego co się orientowałem ostatnio, najnowszy driver to jest w ogóle jakaś porażka, bo się jeździ motorówkami. No to <laughs> troszkę nie o to w tej serii chodziło. Tak oto to wygląda. Pudełko jest w nie najgorszym stanie. Ale no właśnie. W nie najgorszym nie znaczy w super. Nie mam instrukcji, co jest dosyć smutne.
Ale ponieważ ja jestem wielkim fanem serii Driver, ja naprawdę no można powiedzieć, że ja Drivera w początkach ja przedkładałem nad Grand Theft Auto. Potem wiadomo, wyszło to Grand Theft Auto Vice City. Tam chyba nieco później wyszedł Driver 3. No i powiem szczerze, że Driver już zaczął tak trochę w oczach mi maleć, aż wyszło GTA San Andreas i niestety GTA San Andreas serię Driver przyćmiło i dla mnie, mimo że naprawdę żałuję, bo to też nie jest tak, że Driver to była zła seria. Driver to moim zdaniem świetna seria była. I nawet seria GTA trochę czerpała z Drivera. Już pomijam fakt, że właśnie Driver na PlayStation 1, no to on tworzył taki klimat jak GTA. GTA trójka, kiedyś ja się bardzo mocno kłóciłem z ludźmi, bo ja wiem, że GTA trójka na PlayStation 1 miała być wydana, nie tylko na dwójkę, ale tego nie zrobili i właśnie Driver pierwszy pokazuje, że to by było możliwe, że dałoby radę stworzyć taką grę. Driver 1 i 2, no wiadomo, że ona by wtedy była na dwóch płytach CD, na jednej by nie miała prawa się zmieścić, ale tak czy siak. To naprawdę jest moim zdaniem taki szczyt możliwości PlayStation pierwszego. Driver na Game Boya, którego już prezentowałem na łamach tutaj kanału, no to też jest niesamowita gra, ona naprawdę, powiem wam, wykorzystuje w pełni możliwości 3D Game Boy Advance. Więc no co, no tak naprawdę wielka szkoda, że już seria nie jest kontynuowana i cieszę się, że zapoznam się z ostatnią grą z cyklu. Natomiast na PlayStation 2 również Platinum mam Crazy Taxi. Było tylko za 10 zł. Tym bardziej, że tutaj już mam instrukcję do tej gry. I dlaczego kupiłem Crazy Taxi? No umówmy się, kto nie szalał za Crazy Taxi w tamtym czasie? To była niesamowita gierka. To była naprawdę jedna z tych gier, przy których się siedziało i to wiadomo, niekoniecznie musiało to być na PC-cie, na PlayStation 2 było. Tę grę akurat ja znam z Segi Dreamcast. No niestety nie mam już tej gry. Moje jedyne cztery gry widzieliście podczas odcinka o oprawianiu kolekcji z PlayStation. To wrzuciłem te cztery gry z Dreamcasta także. No i co? I w ten sposób sobie chcę przypomnieć właśnie te klimaty Crazy Taxi, bo naprawdę, naprawdę to jest świetny tytuł. On się też ukazał na Game Boya, był taki port zrobiony, był zrobiony na PlayStation Portable, na PSP był port. Na PS3 pewnie też było Crazy Taxi, jakby się poszukało. No, zawsze można też odpalić, a nie, przepraszam, nie zawsze. Ale można było odpalać na tych pierwszych wersjach PS3 gry z PlayStation 2. Ja mam taką wersję.
I tym samym myślę, że jest to bardzo fajny tytuł. Zapłaciłem 40 zł za obie gry. Moim zdaniem nie jest dużo to za drivera wydać 3 dychy, bo okej, to jest Platinum, ale to jest dosyć rzadka gra. Ja jej nie widziałem za bardzo ani w Ceksie, ani za bardzo na sprzedaż, a jeśli już była, to za duże, duże pieniądze, bo one trzymają cenę, tak samo jak GTA San Andreas trzyma cenę. GTA San Andreas na PlayStation 3 dalej było w sklepie wycenione na 80 zł. No jest to szalona cena, biorąc pod uwagę, że ja za nową grę na PC-ta w roku 2007 w pudełku z mapą, z instrukcją, z dodatkami to zapłaciłem jedynie 50 zł. No, jakby sami rozumiecie. Tam chyba wersja na PS2 też była wystawiona i ona była trochę tańsza. No, ale też umówmy się, że ta wersja na PS2 ona ma troszkę gorszą rozdzielczość, przez co nie wygląda tak ładnie od tej na PS3. No i co? Crazy Taxi za dychę. Świetny. Jest tak naprawdę dodatek do kolekcji. Jestem z tego zakupu zadowolony, jak i z tego. No i cóż, i skończymy ten odcinek na tym. On będzie taki króciutki. Jedyne co, no to wiadomo, chciałoby się kupić tych gier więcej. Patrzyłem nawet, jakie tam są tytuły na PSP. Patrzyłem, jakie są tytuły na PS4 już tak awansem. Nie dlatego, bo planuję kupować sam PS4, bo najchętniej bym kupił Xboxa One. I wtedy sobie kupił po prostu kilka tanich gier na Xboxa 360. Też miałem taki plan, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast PS4 ma mój kolega i po prostu bym się do niego wbił z butami i powiedział: słuchaj, mam grę, gramy. <laughs> No ale wiadomo. To akurat też musi poczekać, ponieważ używane gry na PlayStation 4 no to są w dalszym ciągu jednak drogie. Mi zależy na tanim graniu, dlatego właśnie takie oto dwie nowe gierki nabyłem. W tym momencie już widzicie, CEX daje nam takie torby śniadaniowe. Trochę już zaczynam oszczędzać, ale obsługa była bardzo miła. Pogadałem sobie chwilę z panem. Naprawdę polecam wszystkim zajrzeć, jeśli macie Cexa w waszej okolicy, w mieście albo w mieście obok. Mogą tam naprawdę być fajne gierki. No i co, będę się z wami żegnał. Jedyne co jeszcze, na co chciałbym zwrócić uwagę, bo właśnie w tej chwili dopiero to zauważyłem. Zobaczcie, że to Crazy Taxi to niby jest Platinum, ale pudełko ma niebieskie. Podczas gdy od Platinum powinny być te pudełka srebrne. Wiem, bo mam gdzieś gierkę The Urbz. Wiecie co? Ja tutaj zrobię szybkie cięcie i ja wam tę gierkę pokażę. Nie odczuliście pewnie tego.
No właśnie, tutaj są te The Urbs, które kupiłem w tym samym ceksie. I tutaj to pudełko jest szare. No pomijam fakt, że za 5 zł tutaj mam grę w całości skompletowaną po polsku. Ale właśnie, to jest szare pudełko. Natomiast tutaj w przypadku Crazy Taxi jest niebieskie. Czyli takie jak było w tych normalnych wydaniach. Tutaj mam Platinum PS3 i też jest szare. Tym samym niewykluczone, że ktoś tu coś grzebał. Przełożył to pudełko z innej gry. Już tak raz miałem, pamiętacie jak wam pokazywałem Max Payne'a, że tam było jakieś wsadzone pudełko nieoryginalne. No, nie mówię, że to akurat mi jakoś bardzo przeszkadza, ale no tak czy siak to też pokazuje, że właśnie, że czasami takie rzeczy się zdarzają, że no właśnie ktoś coś kombinuje. No i gierka może być oryginalna, może być lekko niekompletna, ale i tak w ceksie wyląduje. Więc też sprawdźcie, zawsze zapytajcie, czy ta instrukcja jest. Tutaj akurat ja wiedziałem, że nie ma i nie przeszkadzało mi to, no bo po prostu zależało mi na grze. No ale w przypadku jakichś innych gier, które niekoniecznie by musiały być w super cenach, a chcielibyście je kupić, warto o to zapytać. Dobra, no to by było na tyle w takim razie. Ja już się rozgadałem i o grach, i rozgadałem się o tym, dlaczego teraz nie warto się jakoś może denerwować tym, że spotkania nie wychodzą. Nie, po prostu wiecie jak jest, nie ta to inna. No i już. A zatem trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. No i jak to nagrywam, jest już ostatni weekend października. Od teraz pogoda ma się trochę popsuć, a to oznacza, że będzie więcej jednak okazji, żeby posiedzieć sobie w domku i pograć sobie w jakieś stare gierki. Tym samym życzę wam miłego grania i do zobaczenia następnym razem.